Myślę, że nie jest pytaniem o to, czy, ale kiedy takie zmiany będą wprowadzone, bo wymusi je na ustawodawcy rynek. Aktualne rozwiązanie, w którym przelew wierzytelności, bez względu na to, czy są to wierzytelności pieniężne, wierzytelności wymagalne, wbrew zakazowi umownemu rodzi nieważność tego przelewu, jest rozwiązaniem już dzisiaj, które nie przystaje do potrzeb praktyki obrotu, nie służy ani bezpieczeństwu, ani pewności obrotu. Wzorem ustawodawstw niemieckich, francuskich czy amerykańskich należy wprowadzić uwolnienie obrotu wierzytelnościami pieniężnymi, których przelew wbrew zakazowi umownemu nie będzie dotknięty nieważnością, będzie skuteczny z jednoczesnym pozostawieniem możliwości odpowiedzialności odszkodowawczej ex kontraktu wierzyciela, który narusza taki zakaz i przelewa wierzytelność wbrew umownemu zakazowi. Mam nadzieję, że zapoczątkowaliśmy dyskusję, która pozwoli nam w perspektywie kilku najbliższych miesięcy przekuć te projekty w gotowe projekty dokumentów, te koncepcje w gotowe projekty dokumentów i wywoła szerszą dyskusję na temat tego, czy obecna regulacja jest optymalna, a jeżeli nie, to dlaczego.